Witaj w unboxingu radiobudzika C R siedem B K. Jest to radiobudzik marki Blaupunkt, dosyć prosty, z dużymi cyframi. Także zobaczmy, co znajdziemy we wnętrzu. Na dzień dobry karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. Następnie, o, a, to tylko taki wypełniający kartonik. Myślałem, że będziemy mieli tu zasilacz, ale mamy go tutaj. Sprawdźmy, jak wygląda. Zwykły, prosty zasilacz. I na końcu nasz radiobudzik. Już z góry wystaje nam antenka. I zobaczmy, jak on się prezentuje. No, jak widać, poza dłoń wychodzi. Też nie mam jakiejś szczególnie dużej dłoni, także nie jest duży, cienki. Na zdjęciu tak nie rzuca się to w oczy, ale powiem szczerze, jak trzymam go w ręce, on strasznie telewizor <laughs> przypomina, taki miniaturowy. Wręcz jak taka mała imitacja telewizora, co może być dla wielu osób bardzo ciekawe. Przyciski fajnie się wciskają. Także jeśli jesteś zainteresowany tym modelem, link do niego znajdziesz w opisie filmu.